Dzień dobry. Witam Was serdecznie. Z rodziną. Przywitaj się z Państwem. Złożę sobie drzewko. Zima mroźna, śnieżna, żeby było cieplutko. No i o, tutaj. No, na dzień czy na dwa może starczy z takiego drzewka zarobaczywego. Powiem wam, że taka zima to nawet całkiem spoko jest. Chociaż ja wiem, zaraz ktoś powie, że efekt cieplarniany i tak dalej, zmiany klimatu, ale to nie o to chodzi. Ale chodzi tak ogólnie o tą pogodę. Ja tak nienawidzę zimy, że dla mnie zima to mogłaby nie istnieć. A tutaj, tak jak dzisiaj, kilkanaście stopni, eleganciutko, fajniutko. Dlatego też chciałbym tak kiedyś sobie marzę, żeby w Polsce mieszkać do jesieni, a na tą zimę się gdzieś przenieść. Gdzieś, gdzie jest ciepło, gdzieś, gdzie jest ciepło. No ale wiem, że są ludzie, którzy lubią zimę i na przykład sobie nie wyobrażają, że jak to bez zimy? Jak to bez zimy masz być? Bałwanów nie ma, śniegu nie ma. Nie wiem. Proszę, i towarzystwo przyszło. Byś ta pomogli trochę, a nie grzebie ta tylko. Murwa kać. O. No jako tako. Trochę uprzątnięte. A tu kolejny gówniarz zaczął znosić jajka. Już chyba nawet zniósł. Zniosła właściwie. Tak się zastanawiam, ilu ja już was spotkałem tak do tej pory. I jeżeli ktoś z was, który teraz to ogląda, spotkał mnie, to napiszcie, co to było za spotkanie, co tam się działo. Bo spotykam was bardzo dużo i mnie bardzo cieszy to. Do mnie podchodźcie, nie bójcie się. Czasem jest tak, że się tam śpieszę albo jakiś gorszy dzień mam, ale zawsze z wami z chęcią pogadam, pionę zbiję, zdjęcie zrobię i jak sobie tak myślę, to może z 3000 was spotkałem do tej pory? Chyba więcej. No. Spotkań to z 3000 to pewnie zdjęć było. A spotkań? Ło, od cholery, nie? Bo ja was cały czas spotykam i to jest super fajne. Lubię was gdzieś tam. W sklepie jestem, u mechanika, w urzędzie, w aptece.
No wszędzie, kurczę, w każdym miejscu. I w ogóle dziękuję wam za te wszystkie pomysły, które mi dajecie, za te mnóstwo miłych rzeczy, których mi mówicie i też za te krytyczne też rzeczy, gdzie mogę wyciągnąć jakieś wnioski. I to jest naprawdę super, super miłe. Wyobraźcie sobie, że na przykład jeden z was, Adi, może nawet to oglądasz teraz, napisał, podesłał mi ostatnio i napisał chyba ze 150 różnych pomysłów na różne sceny. Oczywiście ja później te rzeczy wybieram i adoptuję tak, żeby pasowały do mnie, ale to jest super, że zobaczcie, że ktoś z was nawet poświęcił czas, żeby napisać i pomóc mi jakoś w robieniu filmów. To jest fajne i dziękuję wam za to, że tak jesteście. O, hop. Bardzo ładnie. Lubię tutaj siedzieć i rozmyślać albo pisać. Bo nie wiem, czy wam tutaj mówiłem, ale na pewno mówiłem to na tych moich Insta Stories, Facebook Stories, że piszę własną książkę. Książkę na temat budowania pewności siebie i tego, zbudować tą pewność siebie i zawrzę w niej całą swoją wiedzę. I już tak od kilku miesięcy piszę. I właśnie zbiegło się to z tym, że też dużo twórców zaczęło je pisać. Co uważam, że jest spoko, bo niektórzy się tak oburzają na youtuberów, że na przykład o matko, piszą książkę na kolejny, a ten wydaje muzykę, po co mu to? A ja nie uważam, żeby to było coś złego, a wręcz przeciwnie, jeżeli ktoś ma coś fajnego do przekazania, to dlaczego by nie? Przecież można posłuchać dzięki temu różnych historii, dowiedzieć się jakichś wartościowych rzeczy, albo nawiązać też głębszą relację z twórcą, przy okazji też wspomóc go finansowo, więc wydaje mi się, że to jak najbardziej spoko i ja jestem muzykiem też i u mnie muzyka była przed YouTube'em. No i co, jak wydam teraz płytę, to o matko, kolejny, co wydaje płytę. No ale ja kocham robić muzykę, kocham to grać na gitarze i ją komponować. I tym bardziej, że to było przed jeszcze, więc dlaczego to jest coś złego? Nie zastanawiam się, dlaczego to tak ludziom przeszkadza. Że ktoś, mając takie możliwości, chce zrobić coś fajnego, gdzie w innej sytuacji być może tego nie zrobił. Ja uważam, że to jest super i jak najbardziej niech wydają, niech tworzą różne rzeczy fajne, które mogą dać wartość.
I zamiana, teraz następna siedzi.
Taki korzeń. Kiedyś ktoś mi powiedział, jak masz dobry korzeń, to się ożeń. A jak korzeń słaby, to nie lgnij do baby. Nie wiem, o co chodziło, ale całkiem wytrzymały. La cita, escuchar música. Frego los platos. No to w tym odcinku byłoby na tyle. Dajcie znać w ogóle, czy chcecie, żebym robił dla was takie filmy, gdzie sobie tak po prostu gadam, bo czasem mam ochotę tak po prostu do was mówić, coś opowiadać, jakieś przemyślenia, a nie wiem, czy wy w ogóle tego chcecie i z chęcią bym wam pokazywał takie moje codzienne czynności, chociaż w zasadzie moje życie to takie jest zwyczajne i to, co robię. Nie to, żeby było nudne, bo to ja wstaję sobie rano, to ja idę nagrywać, wracam sobie wieczorami jakiś film, książka, pogram sobie na PlayStation, zobaczę się ze znajomym, to jest dla mnie fajne, takie cieszenie się, że na przykład spotkam się ze znajomym, jak wczoraj. Później na drugi dzień po takim spotkaniu strasznie mi się chce pić od tego gadania. No i takie właśnie rzeczy se robię. O, to drzewo wywieźć, to z kurami posiedzę. No dajcie znać. Ode mnie to tyle. Do zobaczenia i jeszcze życzę wam wesołych świąt. Mam nadzieję, że wypoczniecie podczas tych świąt. Będzie też film jutro świąteczny, więc też zobaczcie. Trzymajcie się. Siemaneczko.